Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym porannym spotkaniu. Ja nazywam się Michał Staniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Oczywiście główną kwestią na rynkach finansowych w tym momencie jest w dalszym ciągu sytuacja w Arabii Saudyjskiej. Oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, no to przypomnę, w trakcie weekendu doszło do ataków na jedną z najważniejszych placówek przerobu ropy naftowej na świecie, która jest odpowiedzialna za około 5 milionów, za ponad 5 milionów baryłek przerobu dziennie. I to spowodowało no, ogromny szok podażowy na rynku ropy naftowej. No i w dalszym ciągu jakby są badane okoliczności, sprawdzane, kiedy będzie można przywrócić w pełni produkcję. Już w tym momencie około 40% produkcji zostało przywróconych. Niemniej 3 miliony baryłek, ponad 3 miliony baryłek na dzień wciąż jakby nie jest przywrócone. Wciąż nie ma wydobycia, wciąż nie ma przetwarzania ropy naftowej. Więc no to pokazuje, że mamy do czynienia z bardzo dużym zastojem podażowym na całym świecie. No i właśnie ta informacja wczoraj, znaczy spływały wczoraj sporo tych informacji. Informacja, że no te 3 miliony baryłek na dzień prawdopodobnie zostanie przywrócone do końca tego miesiąca lub w najbliższych miesiącach, no to spowodowało kolejną wzrostową falę, bo jednak no te 3 miliony baryłek jest to dosyć sporo. No, z jednej strony nie dzieje się jakoś bardzo, bardzo dużo, bo jednak trzeba pamiętać o tym, że część krajów ma wolne moce przerobowe. No, trzeba pamiętać o tym, że wiele krajów OPEC obniżyła swoją produkcję w związku z porozumieniem OPEC, więc tak naprawdę Zjednoczone Emiraty Arabskie, Irak, Rosja mogą przywrócić część produkcji. Oczywiście to nie będzie pełne 3 miliony produkcji, bo jednak największe moce dodatkowe, przerobowe i produkcyjne miała Arabia Saudyjska. To było od 1 do 2 milionów. W tym momencie Arabia Saudyjska Chce jakby zwiększyć produkcję ile tylko może, więc te wolne moce produkcyjne w tym momencie w OPEC-u prawdopodobnie oscylują w okolicach tylko 1 miliona baryłek, więc wciąż mamy jakby 2 miliony baryłek teoretycznego no, deficytu, znaczy nie deficytu na rynku ropy, tylko deficytu w porównaniu do tej sytuacji sprzed ataków. Mamy oczywiście również strategiczne zapasy. Sama Arabia Saudyjska zaoferowała, że będzie utrzymywać eksport. Stany Zjednoczone mają spore zapasy, mogą zwiększyć eksport. A Japonia również poinformowała, że ma bardzo duże zapasy, które może wypuścić na rynek, może również poradzić sobie tymczasowo bez dostaw ze strony Arabii Saudyjskiej, więc sytuacja pod względem takim krótkoterminowym nie wygląda naprawdę źle. Natomiast no widać tą presję wzrostową na rynku ropy naftowej. Na razie trzeba czekać na dalsze informacje. Oprócz tego no, trzeba zwrócić uwagę na napięcia geopolityczne, bo oczywiście Iran jest oskarżany o to, że to on dokonał ataku. Nawet jeżeli nie dokonał, no to Jemen, ugrupowanie Huti, które się przyznało do tego ataku, no jest popierane przez Iran, więc tu widać no już duże powiązania. Iran wskazuje na to, że ten atak był odpowiedzią na agresję Arabii Saudyjskiej w stosunku do Jemenu, więc no teoretycznie Iran nie potępia takiego działania ze strony ugrupowania Huti, więc no to może pokazywać, że te napięcia będą rosły. Wczoraj również pojawiły się informacje o tankowcu przejętym przez Iran, więc widać, że te napięcia geopolityczne w tym rejonie są dosyć spore. I z takich innych ważniejszych informacji, no trzeba zwrócić uwagę na to, że RBA może zdecydować się na kolejne cięcie stóp procentowych, co przy obecnej wycenie dolara australijskiego wydaje się dosyć ciekawe, bo dolar australijski dosyć mocno zyskał w ostatnim czasie, głównie ze względu na poprawę stosunków handlowych. No i jakby oczekiwania rynków nie są zbyt duże, bo wskazują nam na razie na prawdopodobieństwo cięcia w październiku na poziomie 30%, więc tu widać, że jest potencjał do ewentualnego spadku na dolarze australijskim, ale sobie zobaczymy to również pod względem kwestii technicznych. Dzisiaj kalendarz wygląda nieco mniej rozbudowanie niż na przykład jutrzejszy. Niemniej nie będzie brakowało ważnych odczytów, bo mamy indeks CEF, mamy produkcję przemysłową ze Stanów Zjednoczonych oraz raport API. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, AUD, USD, S&P 500, ropa oraz złoto. I przechodzimy sobie do kalendarza.
No jak widać, najpierw mamy CEF, tutaj ma być jakaś poprawa nastrojów według ankietowanych, natomiast no wciąż jesteśmy wyraźnie poniżej zera, więc widać, że te nastroje no wciąż w gospodarce niemieckiej są raczej słabe. Niemniej oczywiście, no akurat powiem szczerze, że nie wiem, kiedy ta ankieta była sporządzana, ale prawdopodobnie ta ankieta była sporządzana przed posiedzeniem EBC, więc tutaj może się dosyć sporo zmienić w następnej publikacji, bo jednak no, ci ankietowani prawdopodobnie byli przepytywani przed EBC, więc ta poprawa może być zdecydowanie większa w kolejnym miesiącu. Produkcja przemysłowa ze Stanów Zjednoczonych po lipcu, kiedy mieliśmy niewielki spadek, oczekiwanie wzrostu, natomiast no to nie powinno mieć zbyt dużego wpływu na amerykańską walutę. Również na Wall Street myślę, że to będzie raczej mały, mały wpływ. W tym momencie są rozgrywane dwie rzeczy, czyli ropa naftowa oraz porozumienie handlowe. No i za raport API. Tutaj oczywiście to też nie powinno mieć jakiegoś bardzo dużego wpływu na rynek ropy naftowej, chyba że byłyby jakieś kolejne bardzo duże spadki, no to oczywiście można oczekiwać, że w kolejnych 2 tygodniach prawdopodobnie dojdzie do jakiegoś zawirowania na rynku ropy naftowej. Jeżeli Stany Zjednoczone zwiększyłyby eksport w związku z na przykład z jakimiś problemami Arabii Saudyjskiej, no to wtedy zapasy mogą mocniej spadać, więc jeżeli teraz też mocno spadną, no to oczywiście powinno to nadać dodatkową presję wzrostową na rynek ropy. No i przechodzimy sobie do sytuacji na rynkach. Euro-dolar, jak widać, no dosyć taka patowa sytuacja, jesteśmy na wsparciu. Niemniej no widać, że euro nie za bardzo ma tutaj siłę. Europejska waluta tak naprawdę też dostała nieco w kość ze względu na rosnące ceny ropy naftowej, bo trzeba zwrócić uwagę na to, że no, kraje, które są importerami ropy naftowej, oczywiście w strefie euro, no nie ma praktycznie w ogóle eksporterów netto, jeśli chodzi o ropę naftową, no to oczywiście rosnące ceny wpływają negatywnie na bilans handlowy, więc to oczywiście prowadzi nam do osłabienia waluty. No i oczywiście to wpływa nam negatywnie na euro. No i jutro mamy Fed, ten Fed może tutaj również namieszać na rynku. Ja spodziewam się, że no jest duża szansa na to, że jednak że jednak dolar się umocni po decyzji Rezerwy Federalnej, chyba że no oczywiście byłyby tu jakieś mocne zapowiedzi co do przyszłości. No trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli te ceny ropy naftowej miałyby się utrzymać na wyższych poziomach przez powiedzmy średni czy dłuższy czas, no to to nie jest zbyt dobra informacja dla Fedu, który teoretycznie miałby obniżać stopy procentowe, bo oczywiście no, wysokie ceny ropy naftowej to wysoka inflacja. Oczywiście to jest spowodowane czynnikami zewnętrznymi, niekoniecznie na które Fed ma wpływ. Niemniej oczywiście ta wysoka inflacja nie uzasadniałaby obniżek stóp procentowych. Oczywiście nie uzasadnia podwyżek, ale nie daje również pretekstu do obniżek stóp procentowych. Więc no tutaj na euro-dolarze myślę, że jest szansa na to, że pojawi nam się jakaś presja spadkowa. Tutaj można sobie wyznaczyć taką linię trendu spadkowego. Dodatkowo no tutaj zniesienie 38,2, średnie ruchome, więc dosyć silny opór tutaj w okolicach poziomu 1,1030 na tygodniówce. Jak widać, no nie doszliśmy tutaj do górnego ograniczenia tego spadkowego kanału trendowego, no ale scenariusz jakby odbicia właśnie z tych okolic nam się powtarza. Dolar australijski, jak widać, bardzo ładne cofnięcie. Tutaj na D1 wygląda to zdecydowanie bardziej podażowo, czyli tutaj mieliśmy dosyć sporo tych testów zniesienia 50%. Widać, że podaż była tutaj bardzo silna. W tym momencie no, wyraźne cofnięcie w związku z tym, że Minutes RBA wskazuje na to, że jest szansa na obniżki stóp procentowych. Rynek ocenia je no tak mieszanie 30%, natomiast no, jest szansa na to, że właśnie dojdzie do jakiejś obniżki. Niemniej oczywiście trzeba pamiętać o tym, że może dojść do jakiegoś czegoś pozytywnego pomiędzy Chinami oraz Stanami Zjednoczonymi i oczywiście to nada presję wzrostową na dolarze australijskim. Niemniej jakby tutaj wykluczyć tę możliwość, no to biorąc pod uwagę właśnie czynniki monetarne, no to szanse na spadki na AUD/USD są naprawdę, naprawdę dosyć spore. Tutaj próbowaliśmy wychodzić poniżej takiego spadkowego kanału trendowego, natomiast no, widać wsparcie przy zniesieniu 38,2. Następne wsparcie w okolicach poziomu 68. I teraz S&P 500. Wczoraj mieliśmy oczywiście otwarcie luką. Tak jak mówiłem wczoraj, duże prawdopodobieństwo tego, że ta luka została domknięta. No, troszkę brakowało Dzisiaj na otwarciu, żeby domknąć tą lukę, więc nie można wykluczyć, że jeszcze nam się pojawi jakaś presja wzrostowa. Natomiast no, na razie widać, że tutaj jeżeli dojdzie do tego, no to również mamy tutaj bardzo dużą tą strefę popytową, czyli na razie prawdopodobnie będziemy sobie tutaj poruszać się w konsolidacji, jeśli chodzi o S&P 500. I lecimy sobie dalej. Oczywiście przechodzimy sobie do surowców, do ropy naftowej, gdzie no wygląda to naprawdę spektakularnie. No, widać ogromne wzrosty. Doszło do wczoraj do testów właśnie w okolicach zniesienia 78,6, ale no sporo brakuje jeszcze do tegorocznych szczytów w kwietniu, kiedy mieliśmy to 66 dolarów za baryłkę. Na razie no, około 4 dolarów jeszcze brakuje. No, na razie myślę, że na tych wysokich poziomach pozostaniemy. Niemniej no ja jestem raczej zwolennikiem tego, że te wzrosty zostaną odwinięte. No, trzeba zwrócić uwagę na to, że Arabia Saudyjska podniesie teraz całą produkcję, którą może, którą zastopowała, wolne moce produkcyjne i następnie będzie przywracać produkcję właśnie z tej dotkniętej infrastruktury i okaże się, że mamy produkcję zdecydowanie większą niż przed tymi atakami. Być może w dalszym ciągu będzie jakby utrzymanie tego porozumienia, ale nie trzeba pamiętać o tym, że Arabia Saudyjska cięła no, kilkaset tysięcy baryłek więcej niż wymagało tego porozumienie, więc te kilkaset tysięcy baryłek więcej na rynku za miesiąc, za 2 miesiące no, spowoduje, że nie będziemy mieli bilansu na rynku ropy, zerowego bilansu, tylko będziemy mieli nadwyżkę i budowanie zapasów, więc moim zdaniem no te wzrosty raczej powinny być ograniczone, no ale wiadomo, jeżeli tutaj się okaże, że mamy jakieś duże problemy w związku z przetwarzaniem ropy, z przywróceniem tej produkcji, no to może się okazać, że ta presja będzie stała i 75 dolarów za baryłkę, również kwietniowe szczyty dosyć szybko na ropie osiągniemy. I rynek złota pod presją, co ciekawe, ale pod presją oczywiście bardzo silnego amerykańskiego dolara. Tutaj no, ciężko powiedzieć, żeby to był RGR.
Niemniej no widać coś w stylu lewego ramienia, coś w stylu głowy, tutaj również coś w stylu prawego ramienia, więc niewykluczone, że coś nam się tutaj kroi, więc tutaj linia, teoretyczna linia szyi, jeżeli tą linię naruszylibyśmy jakoś istotnie, szansa na spadki niżej do 1430. Natomiast no to wymagałoby bardzo mocnego amerykańskiego dolara, czyli musielibyśmy mieć naprawdę bardzo silne ruchy po Fedzie. T-Note'y pokazują nam wyraźne, lekkie przewartościowanie złota, niemniej no też na tych T-Note'ach troszkę poszaleliśmy, ale jeszcze wstrzymywałbym się z kupowaniem T-Note'ów do właśnie Fedu, bo tutaj Fed może nam naprawdę bardzo, bardzo dużo namieszać. Niemniej no w tym momencie, jeżeli dolar amerykański ma utrzymać swoją pozycję, oczekiwałbym możliwości retestu tej linii szyi na tej potencjalnej formacji RGR na złocie. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu. Zapraszam jutro na godzinę 9:45 oraz życzę powodzenia na rynkach. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.